A czy mają scenariusze, że się palą?
No słuchajcie, po takim pokazie to Karowa, a zwłaszcza tutaj beczka, będzie w tym roku wyjątkowo przyczepna. Dwaj zawodnicy jednego z największych teamów driftowych w Polsce, a może i w Europie. Marek Wartałowicz i Marcin Czarzasty. Właściwie żyją, śpią w tych samochodach. To całe ich życie i wychodzi im to naprawdę fantastycznie.
Ale mówią, że jeszcze im brakuje. Brakuje im 8 stopni do tyłu o 90 stopni kół przednich. Proszę cię.
No pod maską na pewno im nie brakuje. Marek Wartałowicz w swoim BMW V8, 550 koni, 660 Nm. Przyzwoicie.
Potwory.
Marcin Czarzasty, 570 koni i 650 Nm.
Matko boska, to straszne potwory. Ten, co mnie nosi, mój ma 750 Nm tylko, ale za to 400 koni dodatkowo. Coś niesamowitego. Proszę Państwa, to naprawdę trzeba mieć do tego opanowanie i spokój, tak jak ja. Nad wyraz spokojny człowiek jestem. I dla driftu, wow! No, nie śpijcie mi to. Od czasu do czasu sami zróbcie to. No mater, Deo, ludzi.
No i zagadka, gdzie są teraz? Marek Wartałowicz, Marcin Czarzasty. Duże brawa, dziękujemy.
Ja się tylko